Cześć, nazywam się Marcin Gębicz. Zapraszam na prezentację naszego teamu Fabryka Rowerów Cycling Team. Pełnię funkcję kapitana. Rowerem zaraziłem się w wieku parunastu lat i tak mi zostało do dzisiaj. Przede wszystkim chcemy się dobrze bawić na rowerze. Jesteśmy zgraną drużyną, wszyscy się lubimy, lubimy razem trenować, razem wspólnie spędzać czas. Na pewno każdy z nas ma swoje jakieś tam indywidualne cele w nadchodzącym sezonie, ale jako drużyna chcemy pokazać się w najbardziej prestiżowych cyklach imprez kolarskich w Polsce, jak również w Mistrzostwach Polski. Trening kolarza wymaga czterech pięciu dni w tygodniu, które musimy poświęcić na, na rower. Mimo to, jeżeli poukładamy sobie ten plan dnia jakoś tak mądrze, jesteśmy w stanie to zrobić. Uprawiamy to kolarstwo często kilkanaście lat czy albo dłużej i każdy z nas lubi to, co robi, lubi wyjechać na trening, lubi, lubi, lubi się zmęczyć. Jednym z, z takich marzeń, myślę, że dla teamu byłoby to, żeby na przykład na początku sezonu w ramach przygotowań pojechać na wspólny obóz jakiś do ciepłych krajów, żeby razem potrenować. Do tej pory wszyscy jeździmy jakoś tam osobno z powodu braku czasu i tak dalej, a, a może się to uda zorganizować, może już nie w tym roku, ale na przyszły, na przyszły, w przyszłym sezonie. Inne drużyny czy inni zawodnicy czują przed nami już jakiś tam respekt. Kiedy przyjeżdżamy na wyścig, widać nas i zawodnicy inni wiedzą, że jesteśmy w stanie powalczyć i napsuć im krwi trochę na wyścigu. Często przyjeżdżamy, nawet kilku z nas jest w stanie przyjechać w czołowej na przykład szóstce, także no, myślę, że to jest, to jest fajne, to jest takie, z tego jestem dumny, że, że widać nas na tych wyścigach. Fabryka Rowerów Cycling Team w sezonie dwa tysiące dwudziestym drugim liczy pięciu zawodników. Tomek Jaworski, chłopak, który na rowerze jeździ od pięciu lat, przez ten czas zrobił ogromny postęp, bardzo pracowity, podchodzi do kolarstwa, do treningu bardzo analitycznie, analizuje wszystkie detale, szczegóły, każdy wyścig, wszystko chce poprawiać. Myślę, że przyszły sezon, czyli ten, który teraz będzie, będzie jego już naprawdę takim solidnym sezonem i, i będzie w stanie wygrać już kilka wyścigów w tym roku. Michał Bareła, bardzo zdolny kolarz, z bardzo dobrą wydolnością i z predyspozycjami do uprawiania tego sportu. Praktycznie na każdym wyścigu, na którym startuje, przyjeżdża w czołówce, zdobywa medale, już w tym roku zdobył medal Mistrzostw Polski. Myślę, że sezon dwa tysiące dwudziesty drugi to będzie jego najlepszy sezon w dotychczasowej karierze. Dominik Patrzykowski od kilku sezonów jeden z najmocniejszych zawodników kategorii M trzy. W tym roku przechodzi do kategorii M cztery. Chłopak, który potrafi wygrać wyścig w każdym terenie. Inni zawodnicy modlą się, żeby Dominiczek nie przyjechał na wyścig, bo tylko wtedy są w stanie coś ugrać dla siebie.
Rafał Klama, bardzo solidny kolarz z olbrzymią wydolnością i siłą. Swoje możliwości pokazuje dopiero na najcięższych wyścigach. Rafał to jest taka nasza ikona mody, zawsze ma idealnie dobraną stylizację. No zresztą popatrzcie na jego rowery. Ostatni zawodnik teamu, Marcin Gębicz, czyli ja, najstarszy. W teamie generalnie mogę służyć chłopakom doświadczeniem z racji tego, że paręnaście lat, kilkanaście lat ścigałem się wyczynowo, przejechałem kilka dużych turów i kilkaset innych wyścigów. Najlepiej czuję się podczas wyścigów klasycznych w zróżnicowanym terenie. Potrafię też skutecznie zafiniszować z dużej grupy. Zapraszam wszystkich do śledzenia Fabryka Rowerów Cycling Team w mediach społecznościowych. Obserwujcie nas, śledźcie nas. Do zobaczenia na trasach.